Tymczasem Ośrodek Sportu i Rekreacji stawia na aktywność fizyczną. Ferie na sportowo to propozycja dla tych, którzy wolą się ruszać niż siedzieć w domu.
Mamy ofertę dla młodzieży, dla grup nastolatków, ponieważ uważamy, że ta grupa jest najmniej zaopiekowana w Policach, jeśli chodzi o zajęcia sportowe, feryjne, o aktywność sportową. Mamy w ofercie fitness, mamy jogę, mamy siłownię, mamy tenis stołowy, mamy tenis ziemny i dzieciaczki przychodzą, korzystają. W przyszłym tygodniu dochodzi jeszcze koszykówka, zajęcia z koszykówki, ponieważ ta sekcja też jest mało widoczna na terenie naszej gminy. Generalnie naszym celem jako ośrodka sportu było to, aby wyjść z ofertą sportową, aby pokazać rodzicom, dzieciom, że takie sekcje sportowe na terenie naszej gminy istnieją na naszych obiektach. Myślimy, że te dzieciaczki, które będą przychodziły do nas, skorzystają potem cyklicznie jeszcze z tych zajęć.
Ferie spędzam tak, że najpierw y, idę na siłownię od, o tej dziewiątej, mm, później i, a, jak ten, jak jest czas na basen albo na lodowisko, no tak aktywnie spędzam te ferie.
A co w sporcie jest takiego najlepszego, najbardziej wartościowego?
Po prostu się szybciej biega, ma się większe mięśnie i po prostu sport jest bardzo fajny. Nie mam zamiaru się nudzić w domu, siedzieć przed telefonem, przed telefonem, tylko na przykład, nie wiem, pobiegać, poćwiczyć tutaj na siłowni, gdzieś na łyżwy pojechać.
Obaj stawiacie na sport.
Tak, dokładnie tak.
Sport to zdrowie?
Dokładnie tak.
Ferie spędzam tak jak koledzy, chodzę na siłownię, wczoraj byłem z nimi na łyżwach. No a po siłowni robię co, co, to, co mam w wolnym czasie. No, z kolegą chodzimy do lasu sobie, albo gram, albo na boisko chodzę, pograć w piłkę, albo na treningi chemika.
Ośrodek Sportu i Rekreacji wraz z Tytanem postanowili, że udostępnią młodzieży siłownię, która ma bardzo dużo sprzętu. Będą się uczyły na pewno wyciskania leżąc, bo my tym się zajmujemy głównie, a, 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 a też będziemy też no, takie zajęcia kulturystyczne, typowo, typowe, podobne do ćwiczeń na siłowni.
Na uczestników czekają gry drużynowe, ćwiczenia ogólnorozwojowe, zabawy sportowe i zajęcia integracyjne. Wszystko pod kierunkiem doświadczonych instruktorów, którzy dostosują aktywność do wieku i możliwości młodych sportowców.
Podczas tych warsztatów realizujemy pięciodniowy program. Pierwszego dnia zrobiliśmy sprawdzenie umiejętności wśród dzieci. Wszyscy sobie w miarę radzili, nie było takich turbo początkujących osób, więc mogliśmy ten program sobie ustalić, że każdego dnia zrobimy inną, inny styl jazdy na rolkach. Dzisiaj robimy zajęcia ze slalomów, jutro będzie więcej skoków, wczoraj były zabawy i ćwiczyliśmy hamowanie, upadanie na materace. No i pierwszego dnia było takie właśnie oswajanie się, sprawdzanie umiejętności. Myślę, że dzieciaki wynoszą tutaj bardzo wartościową umiejętność, a poza tym dobrze się bawią.
Mamy też zajęcia dla młodszych dzieci e, bez ograniczeń wiekowych, e, właśnie rolki, na których teraz tutaj jesteśmy. E, Warto podkreślić, że e, nasze zajęcia są w ścisłej współpracy z stowarzyszeniami e, sportowymi e, działającymi na naszych obiektach. E, Chcemy Państwu też pokazać, jakie to sekcje u nas działają. Liczymy, że te dwa tygodnie to mm, będzie taki moment, gdzie te dzieci będą e, uczestniczyły w tych zajęciach, zapoznają się z różnymi sekcjami sportowymi i liczymy na to, że potem będą cyklicznie uczestniczyły w poszczególnych sekcjach na co dzień. Zachęcamy do odwiedzenia również naszej strony internetowej w w w kropka osir police kropka p l. Tam jest zakładka Ferie dwa tysiące dwadzieścia sześć i tam są wszelkie szczegóły co do e, właśnie ferii, czyli tam zobaczymy poszczególne dni, poszczególne sekcje, poszczególne zajęcia, obiekty, na których to się odbywa.
Obie instytucje stawiają na więcej niż rozrywkę. M O K rozwija zdolności artystyczne i wrażliwość estetyczną. O S I R promuje zdrowy tryb życia, buduje relacje między rówieśnikami i zapewnia bezpieczną formę spędzenia czasu. Wspólną ofertę dla dzieci i młodzieży przygotowała także gmina Police i powiat policki. To możliwość bezpłatnego korzystania z pływalni i lodowiska.